Cześć, witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie w transmisji na żywo. <clears throat> Tym razem Facebook, nie YouTube. Jesteśmy tutaj z kotem, muszę go trochę zgarnąć, bo jak zacznie przestawiać statyw, to dopiero zrobi się ciekawie. Także witam Was z kotkiem i dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o magicznych dniach w magii, dlatego że bardzo często bierzemy pod uwagę księżyc, planety, innego tego typu rzeczy, jeżeli ustalamy jakieś rytuały, natomiast niekoniecznie bierzemy pod uwagę dni tygodnia. I oczywiście możemy kierować się magią księżycową, ale również dni tygodnia mają swoją energetykę i poszczególne odpowiadają za to, jakie rytuały w danym dniu warto wykonywać. I tak pokrótce, bo to też mają być krótkie filmy, niekoniecznie bardzo trudne merytorycznie, tylko chodzi o to, żeby Wam przekazać jakąś wiedzę. Zaraz zacznę mówić o tych dniach, ale witam na czacie Jadwisię i witam Joannę, Awę Wam, Cydr i Tęczę. I słuchajcie, zaczynamy od poniedziałku. Dies Lunis, czyli dzień księżyca. Jako że rządzi nim księżyc, to również rządzi tym dniem kolor biały i kolor srebrny. I teraz jeżeli faktycznie macie ochotę zastosować jakąś świecę w poniedziałek, to dobrze by było również dołożyć na przykład do danego rytuału świecę srebrną. Odpowiada za wszystko to, co związane jest z księżycem, czyli za sny, za intuicyjność, za otwartość, miłość, również za podróże, za wodę, za emocje. I takie rytuały również żeńskiej płodności można w poniedziałek wykonywać. Witam Big Maggie, witam Mirka. I także pamiętajcie, poniedziałek, dzień księżycowy, srebro i biel, intuicyjność, emocje, płodność, wszystko to, co związane z kobiecością. Wtorek. Wtorkiem rządzi Mars i dla Marsa przyporządkowany jest kolor czerwony. Tutaj we wtorek możemy robić wszelkie rytuały, które nas wzmacniają albo powodują wygrane walki. Tak jak bóstwo Mars jest od tego, żeby zwyciężać, bóstwo Mars jest od tego, żeby dodawać energii, kolor czerwony również. We wtorki możemy dołożyć czerwoną świecę i właśnie działać w intencji pokonywania trudności. Zwiększa odwagę, rytuały zwiększające odwagę, dające nam dojście do celu, dające nam możliwości wygrania na przykład pewnych spraw, chociażby urzędowych. Oczywiście, jako że jest to dzień marsowy, to również można wywołać tutaj konflikty, ale tu już nie mówimy o dobrej magii, chyba że czasem konflikt jest potrzebny po to, żeby ruszyć energię danej sytuacji. Także tutaj pamiętajcie, wtorek, czerwony, dzień marsowy.
I mamy środę. Rządzi nią Merkury. Kolor przypisany Merkuremu to jest kolor fioletowy. I tutaj wszystko, co związane ze zdrowiem również, ale naukę, studia, myślenie, pomysły, inspiracje, wszystko, co związane z żywiołem Merkurego, z żywiołem powietrza, czyli z myślą, z energią, z możliwościami twórczymi. Takie rytuały plus właśnie ta fioletowa świeca można w środę wykonywać. Mamy czwartek. Czwartek jest dniem jowiszowym, czyli dniem powiększającym, dniem zwiększającym i takie rytuały można wykonywać. Można mówić tutaj o dobrobycie, rytuałach dobrobytu finansowych, szacunku, ogarnięcia przestrzeni naszej zawodowej, ale takiej międzyludzkiej. Szczęście, zdrowie, pomyślność, powodzenie i ambicje. I tutaj czwartek oraz jego niebieska, bo Jowiszowi przyporządkowany jest niebieski kolor, niebieska świeca jest bardzo słuszna. Tutaj Mirek pyta, czy jestem w księgarni Cud w Krakowie. Nie, jestem w księgarence Cud w Łodzi od czasu do czasu. <laughs> Tak, nazwa podobna, ale księgarnia Cud, a księgarenka Cud, dwie różne rzeczy. No i mamy piątek. Mamy piątek, czyli dzień Wenus. Dzień Wenus, czyli kolor zielony. Kiedyś istniała taka legenda, że jakaś hrabina, która miała niezwykłe powodzenie u mężczyzn, właśnie zawsze miała jakiś zielony akcent w czci, ku czci bogini Wenus, więc może coś w tym kolorze zielonym jest. Taką świecę w piątek możemy dołożyć i jako że jest to dzień Wenus, wszelkie miłosne aspekty rytualne są po prostu tutaj wyrównywane. I oczywiście, że kolor zielony tak, ale miłosna magia daje nam świece różowe, czerwone, natomiast dołożenie w piątek zielonej świecy jako uczczenie bogini Wenus również potęguje naszą miłosną magię. Pożądanie, miłość, znajomości wszelkiego rodzaju, nie tylko miłość jako miłość, ale również znajomości, to właśnie w piątek będzie dobry aspekt do robienia tego typu rytuałów. Sobota. W sobotę rządzi Saturn, kolor czarny, zgadza się, tak mam w notatkach. Saturn, tak jak Jowisz i czwartek powiększał, tak w astrologii Saturn umniejsza, więc jest to bardzo dobry dzień na odcinanie. Dlatego czarna świeca, dlatego odcinamy, dlatego myjemy, czyścimy. To też są rytuały, pamiętajcie, to nie tylko, że otwieramy i zamykamy krąg i wtedy wow, jakie jesteśmy magiczne. Jeżeli dodamy ocet do wody, którą myjemy podłogi, jeżeli dodamy sól oczyszczającą do kąpieli, którą bierzemy w sobotę z kamieniami, kryształami czy jakkolwiek. Pamiętajcie, że kiedyś kąpano się jedynie w soboty, tak? Prysznice, mycie było codziennie, ale kąpiel była w sobotę, komuna po prostu. Tak było.
Dlatego, że jest to dzień Saturna, dzień umniejszający, dzień oczyszczający. Wtedy należy planować porządki i używać czarnej świecy do tego, żeby wyczyścić pewne negatywne rzeczy. No i mamy niedzielę. Niedzielą rządzi słońce, kolor złoty, kolor żółty. To jest pokój i harmonia, to są męskie energie, to są możliwości, to jest opiekuńczość, to jest to wszystko, co jest dobre, pozytywne i napędza w nasze życie dobrobyt. Możemy tutaj zyskać przychylność ludzi, przychylność szefów, przychylność osób wysoko postawionych. Możemy robić rytuały na honor, na chwałę, na sławę, na zawieranie wszelkiego rodzaju przyjaźni oraz na odzyskanie tego, co wcześniej zostało utracone. Czyli zobaczcie, jak nam się pięknie zgrywa astrologia, magia kolorów i dni tygodnia, w których czyni się rytuały. Pamiętajcie, że w zasadzie cała ezoteryka ma taki sens, takie trybiki, które jak nauczycie się jednego, patrzycie, drugie pasuje, trzecie dokładamy, jest w porządku, czwarte też jest ok. Poniedziałek dzień lunarny srebrny, wtorek dzień marsowy czerwony, Mars, wojowniczość, środa dzień Merkurego, lotność, umysł, kolor fioletowy, czwartek dzień Jowiszowy, powiększający, piątek zielony Wenus, zwiększający miłość, międzyludzkość, sobota, Saturn, umniejszający, czarny, tak? Magia świec, magia kolorów, niedziela, dobrobyt, błogosławieństwo, szefowie, wielkość, sława, słońce, lew, kolor złoty i żółty. To wszystko do siebie pasuje. A jednocześnie myślę, że przyda Wam się to, w jaki dzień robić po prostu jakie rytuały. Tak patrzę, czy są jeszcze jakieś pytania na czatach, ale są tylko uśmieszki, także łapki w górę, lajkujemy, subskrybujemy. Kot jest po prostu najbardziej wizyjną osobą tutaj w tym pomieszczeniu ze względu na to, że tylko włączę kamerę, a kot po prostu znajduje się wszędzie, gdzie jest możliwość, szczególnie przed telewizorkiem, tak żeby się nagrać, świecić i błyszczeć. Ale to jest lew, pewnie urodzony w niedzielę z jakimś aspektem jowiszowo-lwim na pewno. Także takiego mam kota właśnie insta-friendly, <laughs> to swoją drogą, ale takim wsparciem na szkło. Także my z kotem Was pozdrawiamy, dziękujemy za uwagę i do następnej krótkiej transmisji, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo o czym. Pomysł, inspiracja, działanie, wiedza dla Was. Do zobaczenia. Pa, pa.